Integralnym elementem tej naszej platformy, oprócz dyskusji, dyskusji o dobrych praktykach i szansach i wyzwaniach dla biznesu, było przeprowadzenie badania wśród polskich konsumentów na reprezentatywnej próbie, gdzie pytaliśmy o to, na ile znają pojęcie gospodarki obiegu zamkniętego, jakie działania podejmują i co jest dla nich barierą. I teraz mamy dziesięć procent badanych konsumentów, który mówi, że zna dobrze lub bardzo dobrze pojęcie gospodarki obiegu zamkniętego, więc niedużo, ale sześćdziesiąt dziewięć procent bardzo chętnie dowiedziałoby się więcej. I myślę, że to jest ten pozytywny aspekt.
Wiedza na temat tego, czym jest zmiana klimatu, że jest udowodniona naukowo i jest konsensus świata nauki wokół tego zagadnienia, powinno stać się integralną częścią edukacji na wszystkich poziomach edukacji. Jest to zresztą wymóg międzynarodowy, słynna deklaracja z Limy dwa tysiące czternastego roku, gdzie wszystkie państwa świata, wszystkie sto dziewięćdziesiąt pięć państw świata przyjęło tą deklarację i powinny ją wdrożyć. Wtedy będziemy mieć na finalnym elemencie odpowiedzialnego konsumenta, odpowiedzialnego rodzica, edukatora, odpowiedzialnego polityka, no i wreszcie konsumenta, który jest w stanie zarządzać swoimi decyzjami zakupowymi w mądry sposób.
Wyposażyliśmy wszystkie nasze restauracje w kosze do segregowania odpadów i wspólnie z naszym recyklerem, firmą Miklan Ryza z Torunia, stworzyliśmy technologię, dzięki której jesteśmy w stanie przetwarzać opakowania restauracyjne, a więc opakowania zabrudzone żywnością, opakowania powlekane czasami cienką warstwą polimeru po to, żeby nie przeciekały. Jesteśmy w stanie przetwarzać te opakowania na ręczniki papierowe, papier toaletowy. I to są produkty, które wracają potem do naszych restauracji i po prostu służą naszym gościom. Także w tej chwili jest, przetwarzamy ponad sześćset ton zużytych opakowań miesięcznie i obejmujemy naszym systemem około osiemdziesiąt procent naszych restauracji. No i naszą ambicją jest to, żeby już wkrótce wszystkie opakowania z McDonald's były przetwarzane na nowe produkty.